Jest dwudziesty czwarty kwiecień. Zobaczmy, co się dzieje dalej z nasionami i siewkami arbuza Karoliny Cross, arbuza giganta. ósmego kwietnia wysiewane były cztery sztuki. Dwa do krążków kokosowych, dwa do krążków torfowych. Wilgoć utrzymywana. W dwóch krążkach nic się nie dzieje, nie ma żadnego kiełkowania. A co tutaj w krążku torfowym? Coś widać? Lecz co? Wyciągnę. A nic nie widać. Pękło i to wszystko. Wyciekł sok. O. Nie wiem, jakiś... Jest niby tam było białe. Nic nie wykiełkowało. Tutaj dalej siedzi w torfo-, w kokosowym. Nic się nie dzieje. Dobrze. A tu widzimy Karolinę Cross. Dwie siewki. To nie, to jest ukraińska odmiana. Nie wiem jaka, którą tak wetknęłam. Czyli numer pięćdziesiąty piąty Carolina Cross. Na próbę wysiane wstępnie ósmego kwietnia. Takiej długości, jak widać. Przesadziłam te krążki, jeden torfowy, drugi kokosowy, do ziemi, do takich donic. O. I jakieś takie są bierne. Nie stoją na pełnym słońcu. Tak jak tu widać, prawda? Z okna one stoją tu. Tu jakieś listki właściwe już w głębi widać jest. Tu również. No nic, poczekamy, zobaczymy. Mam wysiane pozostałe. Tu jest otwór w listku. Ciekawe, ciekawe, co to będzie dalej z tymi siewkami. Tak, to na tyle u Karoliny Cross. dwudziesty czwarty kwiecień to usia-, ósmego kwietnia wysiane. Dobra. Potem, no już nieważne. Na razie.